Siemano, witajcie w pierwszym odcinku i trzecim parcie z serii Twierdza krzyżowiec demo. I chyba w drugim odcinku nie napisałem demo, bo w pierwszym zobaczyłem, że napisałem, a w drugim chyba właśnie nie napisałem demo. Dobra, jeżeli nie napisałem, to przepraszam, poprawcie.
Tell us what to do. We're leaving now.
To znaczy nie poprawcie, ja poprawiam, będziecie wiedzieć, o co chodzi. What? What the?
Off we go.
Gdzie on? A bo dobra. No dobra, przecież będziemy atakować szczura, szczur nic nie zrobi, szczur tylko możesz...
You can count on us. That's a long way.
Nie wiem. Szczur nic nam nie zrobi, bo szczur jest taki słaby. Jak myślicie, tu jest 40, tutaj ile będzie?
Where are we going? Yes, my lordship.
Zgadujcie. Idą. Nie, nie idą.
لنصرك. سنترك حالا.
Proponuję przejść tutaj. Ilu?
Always ready.
115.
We're leaving now.
Ło, jak tam wejdziemy.
سوف تتم.
Sofa tatum.
هلم. نذهب.
Helum. Nackaw.
سنترك حالا.
Sabra halem. <laughs>
What'll it be?
Idziemy. Błazen idzie za nami nas wspierać.
Off we go.
Wiecie, co teraz chcę zrobić najchętniej?
We are under attack.
Rozwalić przeciwnika.
Tell us what to do.
Dobra, rozwalamy ich powoli, rozwalamy ich, nie mają szans. Padają, padają.
A message from the rat.
Dobra, podchodzimy.
Need to panic. Stay calm. Stay calm.
Tu jeszcze. Okej. Podejdźmy łukami troszkę bardziej tu.
A message from the rat.
I think they must be
Sorry, jeżeli była głośna wiadomość od szczura. Strzelać, strzelać, strzelać. Panowie, panowie, tutaj, wszędzie, byle gdzie, byle gdzie, bić się.
Always ready. What'll it be?
A ci, co nic nie robią, mogą iść rozwalać bramę.
Tell us what to do. Piece of cake.
Wy też.
No problem.
Dobra, nasz lord szczur już nie ma szans.
كما ترى.
Dawać tych tu, do góry. Jest, giną. Nie mam szans, a ten szczur myśli co, że jego wojska wygrają tutaj.
You can count on us. This'll be easy.
To jest nierealne, kochani, to jest nierealne.
A message from the rat.
Teraz wszyscy wbijają na górę.
I szczur ginie. Koniec będzie pierwszego parta za chwilę.
A message from the rat.
Yeah. A to jest kurczak. Yeah.
Tell us what to do. Yes, my lordship.
Victory.
Victory!
Wygraliśmy. Dobra, jeszcze mamy trochę odcinka, więc mogę wam przeczytać, co jak się skończyło. Najważniejsze rzeczy mieliśmy. Albo nie, dobra, nie chce mi się czytać. Nie chce mi się, dobra. Było wspaniale. Wygraliśmy ze szczurem. Udało nam się w parę minut. No i było dosyć fajnie. Dziękuję za pierwszy odcinek. Za niedługo będzie znowu drugi odcinek. Ja na razie dziękuję. To na razie wszystko. Cześć.